Okej, siemano widzowie. Wiem, że długo nie nagrywałem, ale pomysłów na film nie miałem. Pomysłów na co nie miałem na filmy. Okej, a w dzisiejszym filmie wam pokażę pewne gry, które zostały stworzone przez znajomych pewnego gracza o nazwie IHasAFaceLULZ. Ten gracz ma historię i był prześladowany przez pewną postać o nazwie JX1DX1. Dobra, a dzisiaj wam pokażę gry znajomych tego IHasAFaceLULZ. Pewnie niektórzy z was znają tą postać, albo nie. Okej, i pierwsza z gier, która to będzie, to ta gra została stworzona dokładnie przez pewnego znajomego IHasAFaceLULZa. To jest taki znajomy o nazwie I K C S P A R T A N X P, co X P, <laughs> nieważne. I po prostu ta osoba stworzyła pewną grę na Roblox. I ta gra jest chyba stworzona z bardzo starego Roblox, dokładnie, bo to z tego tutaj widzę, to po prostu jak w takim testowych wersjach tutaj chciałem wam nagrać i zapomniałem włączyć dźwięku, to tutaj zauważyłem, że ta gra jest bardzo ze starego Roblox chyba zrobiona już. No patrzcie, jest taka opcja, możemy sobie normalnie chodzić, tak normalnie. W ogóle jak się tak kamerkę na przykład ten przesuwa albo odsuwa, to po prostu jest taki dźwięk jakby, no wiecie, o co mi chodzi. Nawet jak się chodzi, to jest tak trochę, wygląda, jakby trochę było mało, jak tutaj nawet to te chodzenie albo skakanie wygląda, jakby trochę lagów tu było. Ale dobra, mapa to jest w takim wyglądzie, że jest niezna. I co się znajduje na mapie? Kilka drzew i... No dobra, mapa jest niezna, bo tu jest śnieg, no okej. Mamy nawet opcję co tego chodzenia w tej grze. O, i nawet jest stara opcja wyjście. No okej. Ale ja mam jeszcze lepszą opcję to wyjścia, to nie będę tej starej używał. Okej, i co się znajduje na tym podwyższeniu? No okej, mamy różne skały, jakieś drzewa, a tu mamy właśnie drewniany dom z jakimiś napisami, schodami. I okej, co się znajduje w środku domu? Tu mamy pokój z wieszakiem i dwoma przejściami. Tu mamy przejście do takiego pokoju, gdzie jest jakieś tutaj mini miejsce, to salon gier. A tu takie miejsce do oglądania telewizji, a tu po prostu można sobie siedzieć i, nie wiem, oglądać na telefonie albo na gazecie coś. Nie wiem, takie sobie do siedzenia miejsce tutaj. No i tutaj może być to pewnie taki salon. A tu mamy kuchnię, gdzie mam jedno pytanie. Po co są komuś tu dwa piekarniki? Ja tego nie rozumiem.
No okej, tu mamy kuchnię. A z kuchni mamy wyjście na jakiś taki tutaj taras, który jest na dworzu. W ogóle tu widać, że jest ta gra ze starego Roblox, bo mamy stare niebo, znaczy starą teksturę nieba. W ogóle, no patrzcie, no ta gra wygląda jak ze starego Roblox. Normalnie nawet ja tutaj mam animację chodzenia ze starego Roblox. Nawet możemy tak sobie chodzić, normalnie. Po prostu gra została chyba zrobiona w bardzo starym Roblox. Nawet, no patrzcie, nawet jest to używania czatu taka opcja. A nie można sobie wpisać co chcesz, tylko po prostu tutaj są opcje do pisania. Takie sobie, to trochę tak. A tu mam jakiś pokój z piętrowym łóżkiem, starym kompem. No dobra. I na tej grze za wiele tu nie ma. No jest tylko jakiś dom i taka śnieżna mapka. Okej, przechodzimy do kolejnego gry. Kolejnej gry. Chciałem powiedzieć serwera, ale no, dobra. Każdy mówi, że gry to ja, no to ja też gry. Okej, kolejna gra kolejnego znajomego IHasAFaceLULZa, czyli tego gracza, który ma kanał na YouTube. Ej, on tu nawet ma... Ej, sale! Nawet tutaj ma sale'a jakiegoś. I to jest pewna osoba, która też została prześladowana na Roblox przez pewną postać. A to w internecie już to wyszukać, jak wpiszecie sale. No nawet kanał na YouTube jest tego. <laughs> O, kanał na YouTube. No okej. Czy ten gracz ma jakieś gry? No nie, nie ma. Ale są tutaj dwa gry, na których był prześladowany. Z pierwsza gier to jest po prostu jakiś, nie wiem, okręt piracki na jakimś jeziorze chyba wielgaśnym. A tu śnieżna mapa. Kolejna śnieżna, która jest trochę podobna do tej poprzedniej, tylko że tutaj ta mapa jest trochę powiększona i ma trochę inny rodzaj tego domu. Ale ta gra nie została stworzona przez tego Sale'a, tylko po prostu to jest jakaś gra chyba stworzona przez inną osobę. No i tu jest ten sam dom, tylko że on jest jakby trochę powiększony. Po prostu jakby tutaj nie ma tego tarasu. No okej. Tutaj już trochę te staro jest. Czemu mój skin jest taki kwadratowy? No okej, nieważne, ale tu nie ma już czegoś takiego, że po prostu jest jakaś opcja do pisania, nie można sobie na przykład chodzić jak klikniesz gdzieś, po prostu to trochę jakby o kawałek do przodu było zrobiona ta gra. Nie, ale na pewno ta gra jest zrobiona w bardzo też starym Roblox. I tu widzimy ten sam dom, tylko że trochę z różnicą. Czemu ten dom się trochę różni? No patrzcie, w kuchni mamy zero okna i wyjścia. Po prostu tutaj jakby była... Tu w ogóle ten dom jest większy. Tu chyba po prostu nic nie ma w tamtej części, a tu mamy Po prostu ten same pokoje po prostu. Na przykład nawet tutaj mamy ten pokój sam, co wcześniej. Wow, Jezu, prawie zawału dostałem. Ja mam na przykład ten. Ja mam na przykład głośniki na głowie, ale już je zdjąłem. <laughs> Jezu, prawie zawału dostałem, bo tak z naskoczenia nagle dźwięk się pokazał. No dobra. Tajne przejście! Aha, sekret. No okej, mamy sekret. Ej, no ciekawe, w sumie ta gra to ma jakieś tutaj historię. A to tam mamy własne wyjście. No patrzcie, no, to jest tajny pokój! W sumie, bo ja w sumie oglądałam na YouTubie taki film, że tutaj jest jakieś tajne przejście, to tak w sumie coś mi się wydawało, że coś tu może być. No okej, a tu mamy jakiś napis po angielsku, no. Aha. Dobra, trudno. Jednakże, no okej, tutaj ten dom to nie jest ważne, bo ja wam trochę pokazałem, tylko że on ma trochę różnicę, bo dałem tam tylko taki jeden wielki pokój. Ale okej, co mamy na mapie dokładnie? Na mapie mamy tu jakieś takie, nie wiem, góry takie małe. Tu jakiś mały taki mały strumyk, jakieś takie mini rzeki tu mamy. W sumie ja wiem, że tam chyba są, czy nie? Nieważne. No okej, tu mamy jakieś skały, drzewa, tam mamy <laughs> jakąś tablicę, jakąś piłkę. A tu, tam też mamy ten strumyk. Tu mamy różne te spawny. Niektórzy ludzie jak ludzie też wymyślili jakąś grupę spawnis, która nie jest prawdziwa, może. No dobra, nieważne. To możecie zobaczyć w innych filmach, a nie moich. A dobra, a tu mamy jakąś piłkę, no okej, a tu mamy jakiś tunel. I co z tego wiem, że jakieś tutaj właśnie były takie drzwi niewidzialne z jakimś kodem. I ja chyba pamiętam ten kod, jaki był. Tylko, że to było jakieś 5, 5, co, jaki ten kod był? Okej, 5, 3, 1, 7, accept. Okej, i tu jest taki kod dokładnie. 5, 3, 1, 7. A tu mamy <laughs> po prostu pokój jakiś, tajne przejście do pomieszczenia, gdzie mamy napis, nie wiadomo jaki. Ja nie rozumiem tego napisu. Wpisałem raz to w telefonie i nic z tego nie zrozumiałem. Nic mi nie wyświetliło w telefonie z tego napisu, oprócz jakiejś części do auta. No a tu mamy ten stary kompa. No starego kompa po prostu mamy. I co tu mamy tajne przejście? No co mamy tu tajne przejście? No, wiecie, co wam powiem. Nie, nie mamy.
Nawet jestem ciekawy, co może taka gra. Ej. W sumie chyba też nawet na Roblox taką grę wyszukałem i co nie, nic nie było chyba nawet. No to ja nie wiem, o co chodzi z tym, może to jest nazwa osoby, która prześladowała Sejla, czyli pewnego gracza, który grał chyba w tą grę, w którą ja teraz gram. Ta gra prawie nie jest popularna, bo patrzcie, no ja tylko jestem na serwerze tym. No, Matuner29. No ja jestem tylko na tym serwerze, więc trochę dziwnie wyglądam w tej grze, wiecie, co wam powiem. Okej, no dobra. Nie użyłem tego, bo raz mi się to zawiesiło, to dobra. Użyłem tej opcji, <laughs> jak nie wiedzieliście. Okej, no te gry są w sumie z obrazkiem podobne, bo tu mamy ten sam prawie budynek, tylko że ten nie ma tarasu, jest trochę tam dłuższy, a ten to ma taras i trochę krótszy jest. No okej. No okej, no to teraz wam przedstawim, może tutaj jest kolejny znajomy tego IHasAFaceLULZa i co on ma jakieś gry? No nie, nie ma gier na Roblox. No tutaj coś z tego widać, ale tutaj jakaś jeszcze inna znajoma jest IHasAFaceLULZa i też nie ma żadnych gier na Roblox. Ale za to ten gracz, który jest chyba najpopularniejszy z tej grupy IHasAFaceLULZa, on ma serwer na Roblox o nazwie Szczęśliwy Dom IHasAFaceLULZa po polsku. Tylko że ta gra tak naprawdę, wiecie co wam powiem, została ustawiona na prywatny albo zbanowana, tylko że tak się to wyświetla. Albo gra została całkiem możliwe ustawiona na prywatny projekt, jak tutaj. No i tu najwidoczniej mogła być chyba gra z tym domkiem, takim sobie po prostu, albo to mogła być gra z jakimś domem, który ma garaż i jakiś tutaj po prostu taki las. No, ale to na kanale IHasAFaceLULZa możecie już to zobaczyć, bo ta osoba ma kanał na YouTube. No dobra, coś tu się tym razem nie wyświetla, ale dobra, ta osoba trochę zmienia co chwilę skiny. No dobra. A tu mamy jakiegoś gracza, który jest w tej liście znajomych i on już ma jakieś kilka gier. Wejdź. Gra wejdź o nazwie. Wygląda ta gra, jakby nic nie miała, tylko po prostu miała jakiś napis wejdź. A dobra, nieważne, przekonamy się, co jest w tej grze. No trochę tutaj jest staro w tym Roblox, ale chociaż tutaj już tak nie ma żadnych głosów, jak się obraca kamerka albo coś tego stylu. Trochę tak jakby tutaj było już bardziej w nowszym Roblox tutaj. I serio, to jest kopia gry Którą stworzył jakiś inny znajomy tego IHasAFaceLULZa. Po prostu to jest kopia gry, którą na początku filmu pokazywałem wam. To jest kopia tej gry, tylko jakby trochę taka wersja D, ale to coś tego stylu. No ten barek trochę przerobiono z teksturą, ale ja tu tak za wiele różnicy nie widzę oprócz tego barku, że ma taki inny kolor tutaj, ale no, a no, tych szafki. No ale dobra, na przykład w tym domu to, na przykład w tej mapie to prawie nic się nie zmieniło, oprócz że telewizor to chyba jeszcze bardziej większy jest albo nisko jest. No ale, no dobra, ta mapa to jest po prostu chyba skopiowana i trochę po prostu jakby z nowszego Robloxa. Mamy teksturę zwyczajną, a nie taką starą. No dobra, ale to jest po prostu jakaś kopia gry, więc... Ale okej, gra o nazwie Wejdź. <laughs> Dobra, nieważne. Kolejna gra tej osoby to jest miejsce tego tam jakiegoś gracza tam nie chcę. Dobra, nieważne. Dobra, i ta gra to jest chyba po prostu klasyczna mapa Roblox Studio. No dobra, konto musiało powstać trochę w starym Roblox, bo tu widać, że, no patrzcie, to trochę tak starego Robloxa tutaj jest tekstura, no to najwidoczniej konto mogło trochę powstać troszeczkę w starym Roblox, ale no dobra. No dobra, więc tu mamy po prostu, no dobra, klasyczną mapę Roblox Studio. Chyba ten gracz nie wiedział, że ma taką grę, no i no to. Ale dobra, no tej grze to wie każdy, co jest. Każdy ma taką grę klasyczną, o której nie wie czasem. Ale ja się dowiedziałam o tej takiej grze, że mam i przerobiłem ją, tylko że ona mi trochę nie wysła. Dobra, kolejna gra tej osoby. To jest trochę już bardzo dziwaczna gra. No serio, jakiś napis do góry nogami. Jak się pisze do góry nogami, ja nie rozumiem. Może to jest po rosyjsku albo coś tego stylu. Co jest? Okej, gra jakaś historyczna, coś ze historią. I to jest może jakiś rodzaj mrocznej gry. No okej, mamy taką drogi, jakieś lampy, jest noc, jest śnieg, najwidoczniej znajomi IHasAFaceLULZa lubią miejsca ze śniegiem. Jak każde dziecko lubi śnieg. No dobra, nieważne, ale co tu mamy napisane? No zbyt... Ja prawie nie widzę, to są tylko chyba jakieś... To chyba jakiś dom jest, ale dobra.